Właśnie zbieramy podpisy pod barem Vega. Przed chwilą byli u nas dziennikarze i udzieliłam wywiadu dla radia. Ludzie się podpisują pod inicjatywą obywatelską Stop Cruelty, Stop Slaughter, nie dla okrucieństwa wobec zwierząt i ich rzezi. Jak widzicie, pan teraz się podpisuje. I zachęcamy do tego samego was, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Zbiórka trwa do dwudziestego czwartego września. Postulaty tej inicjatywy to właśnie całkowita, stopniowa likwidacja rzeźni, hodowli zwierząt w Unii Europejskiej oraz wsparcie finansowe dla zamienników mięsa i produktów odzwierzęcych, takich jak mięso laboratoryjne, nabiał labora-, laboratoryjny i inne zamienniki, jajek na przykład, oraz zamienniki w pełni roślinne, a również na przykład w, w Stanach Zjednoczonych już jest dostępne w sklepach normalnie mleko ra-, laboratoryjne, nabiał laboratoryjny. Miałam okazję zresztą testować, no mogę podlinkować w komentarzu. Tak więc tutaj zachęcamy ludzi do podpisania dzisiaj na rynku we Wrocławiu pod barem Vega. Szanowni Państwo, właśnie Adrian Zandberg i Aleksandra Owca się, podpisują się pod inicjatywą.
Tak, jeszcze poseł Maciej Konieczny.
Tak.
Szanowni Państwo, coraz więcej Polaków, Europejczyków jest przeciwko przemocy wobec zwierząt. Coraz więcej z nas chce powszechnego mięsa z laboratorium w naszych sklepach. Jest to możliwe. Już wkrótce będziemy mogli kupować mięso z laboratorium w naszych sklepach po przystępnych cenach, czyli mięso bez cierpienia, bez chorób, bez bakterii antybiotykoodpornych, bez pandemii. Już ponad milion dwieście tysięcy Europejczyków podpisało się pod Europejską Inicjatywą Obywatelską za całkowitą likwidację rzeźni w Unii Europejskiej oraz za upowszechnieniem mięsa laboratoryjnego i innych zamienników produktów odzwierzęcych. Tak więc zachęcamy Państwa do wsparcia tej inicjatywy, zbieramy podpisy. Mamy jeszcze kilka dni, a później inicjatywa będzie przedstawiona Komisji Europejskiej.